I kolejny gość w naszym programie, pani Sylwia Wójcik, psycholog, Akademia Walki z Rakiem. Witam panią bardzo serdecznie. Porozmawiamy sobie teraz o...
Dzień dobry.
Dzień dobry. Porozmawiamy sobie o zwrotniku. Zwrotnik to miejsce, w którym słońce zawraca. To jest oczywiście definicja z Wikipedii. Dzisiaj dowiedziałem się, że zwrotniki zbliżają się do siebie co roku o pół sekundy. Tymczasem do zwrotnika raka w Poznaniu zostało nieco więcej niż pół sekundy, ale tak naprawdę już tylko godziny dzielą nas od tego ciekawego wydarzenia. Czym jest zwrotnik raka?
Zwrotnik Raka jest wydarzeniem organizowanym przez Akademię Walki z Rakiem i w tym roku jego hasło to nowe współrzędne. Tak jak każdy z nas, który wyrusza w jakąś nową podróż, tak osoby, które dostają diagnozę choroby onkologicznej, stają przed nową drogą. Akademia Walki z Rakiem proponuje im taką nową drogę w różnych zajęciach, które tam proponujemy. Epizod ten, tegoroczny, to festiwal, to wydarzenie organizowane w Poznaniu, gdzie mieszkańcy Poznania mogą przyjść i zapoznać się z różnymi rzeczami. O tak bym powiedziała.
To już siódmy epizod.
To już siódmy epizod, tak.
No właśnie, wiadomość o tym, że jesteśmy chorzy, często powoduje zwrot w naszym życiu o 180 stopni. Czy wy chcecie powiedzieć, że ten zwrot o 180 stopni tak naprawdę nie przeszkadza w niczym, żeby znowu powrócić na tą swoją drogę, podążać już nieco innymi współrzędnymi, bo takie jest hasło. No ale tak naprawdę pytanie moje jest takie, czy można żyć po tym, jak otrzymujemy wiadomość o tym, że jesteśmy chorzy, tak samo jak wcześniej?
Tak samo jak wcześniej? Pewnie nie, bo jednak jest to wydarzenie, które zmienia nasze podejście do życia, do odżywiania, do sensu życia, do naszych bliskich. Natomiast wiem z doświadczenia i wiem, bo znam te osoby, które w procesie zdrowienia uzyskały lepszą jakość życia. Poprzez właśnie różne elementy, które ich wsparły w tym zwrotnym elemencie ich życia, którą jest diagnoza.
Wiadomo, że każdy człowiek jest inny. Wy będziecie starać się pomagać, szukać rozwiązań. Wy nie będziecie dawać jasnych wskazówek, co w tym momencie masz robić.
No nie, bo to każdego droga jest zupełnie inna. My jesteśmy po to, żeby wskazywać jakieś metody, sposoby. Każdy sobie wybiera sam, bo to jest droga bardzo indywidualna.
To za pomocą jakich narzędzi będziecie wskazywać te metody? Wiem, że są warsztaty, wiem, że są spotkania ze specjalistami.
Tak, zapraszamy na warsztaty z psychologami. One są otwarte, czyli za darmo. Można się zapisywać w Akademii Walki z Rakiem. Nie wiem, czy podamy tutaj telefon czy na końcu, tak?
Można podać.
Zapraszamy, są jeszcze wolne miejsca. Będą także spotkania z dietetykiem, jest miasteczko zdrowia, będą specjaliści, u których będzie można się przebadać, zyskać różne porady zdrowotne. Będzie także strefa dla dziecka, będzie krwiobus, o tak.
Też czytałem,
To wszystko w sobotę, w piątek, w sobotę i w niedzielę.
Też czytałem o strefie żywienia.
Strefa żywienia, tak, ona jest bardzo ważna w tym punkcie zwrotnym dla każdego z nas, ale szczególnie dla osób, które idą w tej drodze w procesie zdrowienia.
Od 26 października do 28 października w SWPS przy ulicy Kutrzeby 10. Myślę, że w większości poznaniaków to miejsce jest chyba bardziej znane jako Wyższa Szkoła Nauk Humanistycznych i Dziennikarstwa.
Nauk humanistycznych, tak.
SWPS to jest ten sam budynek co WSNHD, więc tam zapraszamy. Wszystko jest bezpłatne, ale można również dobrze się zabawić, można pójść na kabaret, bo chyba śmiech też jest ważnym elementem walki z rakiem.
Tak, ważnym elementem jest cała taka nauka jak śmiechoterapia i stąd właśnie nasz pomysł na kabaret. Zapraszamy w sobotę na 20. Scenie na piętrze, cegiełki są do nabycia w Akademii Walki z Rakiem po 20 zł.
To jest Scena Piętrze, to jest ulica Masztalarska.
Tak, Masztalarska.
Skoro są to cegiełki, to kwota zebrana przez Was, gdzie trafi?
Albo przed koncertem też. Na potrzeby Akademii Walki z Rakiem, na spotkania indywidualne osób chorych i osób, które wspierają osoby chore oraz na warsztaty grupowe.
Akademia Walki z Rakiem to nie jest pomysł wielkopolski, bo to jest działania Akademii rozłożone są tak naprawdę na cały kraj.
Tak.
Fundacja Światło dała początek właśnie tej Akademii. Czym na co dzień zajmuje się Akademia Walki z Rakiem?
Ja bym powiedziała tutaj w dwóch słowach. Wsparcie i współtowarzyszenie osobom, które dostają diagnozę, które są w procesie zdrowienia i osobom, które im towarzyszą w tym procesie. Czyli są to spotkania indywidualne z psychologiem, są to warsztaty psychoedukacyjne, jest choreoterapia, arteterapia, spotkania z dietetykiem, spotkania z filozofem, bardzo dużo różnych. Jesteśmy w ogóle otwarci na różne pomysły, które mogłyby dawać osobom, które do nas przychodzą, nowe współrzędne.
Czy Wy traktujecie te osoby, które do Was przychodzą, jako Waszych pacjentów?
Chodzi Panu o nazwę.
Tak.
Często ja unikam tej nazwy. Są to dla mnie osoby, które są w procesie zdrowienia. Tak już użyłam tego sformułowania. Tak też staramy się mówić, nie osoby chore, żeby nie definiować te osoby w ten sposób, tylko osoby w procesie zdrowienia.
Czy liczba osób, które się do Was zgłaszają z roku na rok się powiększa, czy to jest jednak trend odwrotny?
Myślę, że z roku na rok się powiększa, ale bardzo nam zależy na jakiejkolwiek kampanii promocyjnej, ponieważ Istniejemy już kilka lat w Poznaniu, ale nie wszyscy o nas słyszeli. I stąd te pomysły na zwrotniki raka, na kampanie różne społeczne.
My za chwilę Państwu pokażemy również film, który powstał z okazji epizodu 7 Zwrotnik Raka 2012, czyli szukanie rozwiązań, szukanie, poszukiwanie współrzędnych. 26, 28 dzień października, SWPS, ulica Kutrzeby 10. To jeszcze na sam koniec w miesiącu październiku chyba oczy wszystkich są właśnie zwrócone w kierunku osób, które zachorowały na nowotwór, w kierunku osób, które zachorowały na raka. Z Pani doświadczenia, co takim osobom jest najbardziej potrzebne? Na czym im tak naprawdę najbardziej zależy? Oprócz, wiadomo, wyzdrowienia. Jak my możemy pomóc, jeżeli w naszym towarzystwie, nie mówię w rodzinie, ale na przykład w pracy ktoś zachorował na raka, często nie wiemy, jak się zachować.
Powtórzę te dwa słowa, wsparcie i współtowarzyszenie. To jest tak, że te osoby same nam powiedzą, czy chcą, żebyśmy byli im bliżej nich, tak bliżej w cudzysłowie, czy dalej. Tak to one nadają ton temu, ale wiadomo, że często osoby, które współtowarzyszą, też nie potrafią się odnaleźć w tej sytuacji. Dla tych osób także mamy ofertę. Jeszcze dodam, że ta oferta jest do tej pory była bezpłatna dla osób zarówno w procesie zdrowienia i za osób towarzyszących. Więc my tam jesteśmy też po to, żeby wspomagać te osoby, które wspomagają osoby chore.
Rozumiem. 26, 28 dzień października, Zwrotnik Raka, epizod 7, a Akademia Walki z Rakiem na co dzień w Poznaniu gdzie?
Na Wierzbięcicach. Teraz zapomniałam, Wierzbięcice 15.
Wierzbięcice 15, tak. Czyli Wilda, czyli bardzo ładna okolica.
Tak.
Bardzo blisko też z centrum naszego miasta, także można naprawdę spacerem się wybrać. Bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu.
Dziękuję również.
Państwa jeszcze raz zapraszamy na Zwrotnik Raka, a najlepiej to zrobić poprzez obrazki. Akademia Walki z Rakiem stworzyła taki spot zapowiadający Zwrotnik Raka. My teraz go Państwu pokażemy i powrócimy po krótkiej przerwie.
Czy moja choroba ma jakieś znaczenie, jakiś sens?
Jak poradzić sobie ze stresem?
Czy można nauczyć się uśmiechać?
Czy można zrozumieć język przemijania?
Jak się pogodzić z przemijaniem?
Rozumiemy, co czują osoby, które słyszą diagnozę choroby nowotworowej.
Pomagamy im odnaleźć siły do walki z chorobą.
I zachęcamy ich do zmiany stylu życia.
Akademia Walki z Rakiem zaprasza na wydarzenie Zwrotnik Raka.
Będzie można porozmawiać z terapeutą i zrobić badania profilaktyczne.
W Poznaniu od 26 do 28 października.